Dziś najważniejsze wiadomości napływają z Ukrainy. Rosja przygotowuje się do nowych ofensyw, nie wykazując oznak rezygnacji z dalszego nacisku. W odpowiedzi Ukraina zbudowała nową, potężną linię obrony, która już teraz ogranicza rosyjskie ambicje i wymusza na niej stratę kolejnych setek tysięcy żołnierzy. Niedawno ukraińskie wojsko opublikowało obszerne nagrania przedstawiające budowę nowego, rozległego systemu umocnień obronnych o długości około dwóch tysięcy kilometrów, zlokalizowanego daleko za obecną linią frontu. Projekt, którego koszt wyniósł około dwóch miliardów dolarów amerykańskich, stanowi wielkoskalową inwestycję w nowoczesną, warstwową infrastrukturę, mającą funkcjonować jako zabezpieczenie niezależnie od rozwoju sytuacji na polu walki lub przy stole negocjacyjnym. System obronny został celowo zaprojektowany w odpowiedzi na wcześniejsze niedociągnięcia operacyjne i trudne doświadczenia z pola walki, w szczególności wnioski wyciągnięte z walk w rejonie Pokrowska i Dobropilli. Ukraina, ograniczona zasobami ludzkimi, odeszła od prób utrzymywania terenu poprzez gęste rozmieszczenie żołnierzy. Zamiast tego stworzono rozległą sieć przeszkód, mającą w praktyce tworzyć nieprzekraczalne strefy śmierci. Nacisk położono nie na manewrową wojnę czy szybkie kontrataki, lecz na powstrzymywanie postępów przeciwnika poprzez systematyczne wyniszczanie, spowalnianie, kanalizowanie ruchu i wystawianie atakujących na długotrwały, precyzyjny ogień. Zastępując siłę żywą głębokością obrony, przeszkodami i zintegrowanym ogniem, umocnienia obniżają tempo działań wroga, zadają wysokie straty przy każdej próbie przełamania i pozwalają siłom ukraińskim elastycznie koncentrować sprzęt oraz siłę ognia tam, gdzie są najbardziej potrzebne, przy jednoczesnym zabezpieczeniu rozległych obszarów przy minimalnym zaangażowaniu personelu. Linia obrony została zaprojektowana jak pułapka, przeznaczona do zwalczania zarówno piechoty, jak i formacji pancernych poprzez wiele wzajemnie uzupełniających się warstw. Obejmuje miny przeciwpancerne i przeciwpiechotne, dwadzieścia jeden rzędów drutu kolczastego, trzy równoległe rowy przeciwpancerne oraz trzy kolejne pasy betonowych zapór przeciwczołgowych w kształcie tak zwanych zębów smoka. Każda przeszkoda pełni określoną funkcję. Pola minowe uniemożliwiają dostęp, drut kolczasty dezorganizuje ruch piechoty, wzmocnione rowy uniemożliwiają ich wykorzystanie jako osłony, a powiązane ze sobą zapory i drut utrudniają szybkie usuwanie przeszkód. Łącznie środki te opóźniają i kanalizują atakujących, zwiększając ich narażenie na ogień obrony i zmniejszając szanse na skoordynowane przełamania. Poza głównymi liniami znajduje się gęsta sieć mikroumocnień wspierających małe zespoły operatorów dronów, których zasięg obserwacji i uderzeń sięga nawet dwudziestu kilometrów, rozszerzając strefę rażenia daleko przed linię obrony. Pozycje te integrują środki walki elektronicznej i obejmują utwardzone, zamaskowane bunkry oraz okopy chronione od góry osłonami i siatkami przeciw dronom. Linia obrony nie może być całkowicie ciągła, ponieważ potrzebne są przejścia dla logistyki lub odwrotu. Są one celowo nieliczne, czasem zaledwie dwa przejazdy na odcinku szesnastu kilometrów, co pozwala ściśle kontrolować punkty dostępu. Zmuszając Rosjan do kierowania się w te wąskie obszary, obrońcy znacząco ograniczają ich możliwości manewru. Drony zwiadowcze stale monitorują ruchy rosyjskie, śledząc je jeszcze przed dotarciem do linii obrony. Gdy przeszkody zaczynają spowalniać i kanalizować natarcie, atakujący nie mają się gdzie ukryć. W miarę jak impet wroga słabnie, stają się oni celem skoordynowanych, precyzyjnych uderzeń ukraińskich dronów, moździerzy i artylerii. Ukryte, ufortyfikowane pozycje znajdujące się za pasami przeszkód zapewniają Ukraińcom chronione stanowiska ogniowe oraz schronienia dla piechoty i operatorów dronów. W ramach tej koncepcji obronnej skuteczne rosyjskie przełamania stają się statystycznie mało prawdopodobne. Choć linia mogłaby zostać przełamana przy długotrwałym i skoncentrowanym użyciu lotnictwa oraz artylerii, około stupięćdziesięciometrowa głębokość pasa przeszkód wymagałaby ogromnych zasobów, by stworzyć nadające się do użycia przejście. Nawet jeśli niektóre odcinki zostaną uszkodzone, a część sił rosyjskich przedrze się do środka, nadal będą zmuszone poruszać się w wąskiej strefie pod ciągłym, wielokierunkowym ogniem ukraińskim. Intensywne bombardowania prawdopodobnie zamienią przeszkody w mieszaninę zawalonego drutu, rozbitego betonu i jeszcze głębszych lejów, dodatkowo utrudniając ruch zamiast go ułatwiać. W rezultacie każdy rosyjski napór w praktyce zakończy się uderzeniem w system obronny zaprojektowany tak, by wchłaniać, osłabiać i niszczyć siły atakujące w tempie przekraczającym dostępne Rosji możliwości bojowe. Rosyjskie wojska historycznie miały trudności z przełamaniami, nawet w sektorach o minimalnych lub zerowych umocnieniach. Dlatego tak rozległa i ciągła linia obronna prawdopodobnie wywrze znaczący efekt psychologiczny. Jej głębokość oraz ogrom zasobów i siły roboczej potrzebnych do jej pokonania dodatkowo wzmacniają efekt odstraszający, potęgując zarówno operacyjne, jak i morale ograniczenia każdej ofensywy. Ogólnie rzecz biorąc, nowo zbudowana ukraińska linia obrony stanowi działanie zapobiegawcze wobec możliwych przyszłych wydarzeń oraz przygotowanie na jeszcze bardziej wyniszczającą wojnę na wyczerpanie, mającą na celu osłabienie rosyjskiego potencjału ofensywnego, jeśli linia ta zostanie osiągnięta. Nawet gdyby przeciwnikowi udało się do niej dotrzeć, pokonanie jej głębokości, gęstości i zintegrowanych pozycji ogniowych byłoby prawdopodobnie zaporowo kosztowne i operacyjnie nie do utrzymania dla Rosjan. Jeśli chcesz poznać inne kluczowe wydarzenia, o których nie mogliśmy wspomnieć w tym wideo, koniecznie odwiedź naszą interaktywną mapę wiadomości. Link do interaktywnej mapy znajdziesz w opisie poniżej.
Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i szczególne podziękowania dla wszystkich, którzy już śledzą naszą interaktywną mapę.